Lecz musisz poczekać.
Producent Polleny 2000 sponsorował dla Państwa serial Klan.
Okej, masz już 10 tysięcy złotych. W takim razie następna runda przed tobą. To co, Bożena, gramy dalej?
Gramy oczywiście.
Kremowy serek tartar zawładnie i tobą. Tartar z miłości do sera.
Każdy poniedziałek o 20:10 w Jedynce Miej oczy szeroko otwarte. Cykl najlepszych filmów dokumentalnych świata. 3 kwietnia Kieszonkowcy w akcji. Zwierzenia byłych złodziei i rady, jak nie stać się ich ofiarą. 10 kwietnia Fotoamator. Zagłada Żydów widziana oczyma niemieckiego urzędnika. 17 kwietnia James Bond Story. Fenomen niezwykłej popularności przygód agenta 007. Otwórz oczy na zjawiska otaczającego cię świata. W każdy poniedziałek o 20:10 Jedynka zaprasza.